Krystyna Wajda Horodko. Sen. Błogi sen ogarnia me ciało. Uśpione zmęczenie, uśpionych myśli niemało. Myśli, które za dnia prześcigają się, goniąc w zwariowanym tempie jedna za drugą. Teraz cisza, błoga cisza. Chociaż coś słyszę. Leżę pogrążona w letargu, nie wiedząc, sen to czy jawa. Jednak sen. Budzę się wypoczęta. Myśli zaczynają gonitwę, wraz z nimi refleksja. Co się śniło? Biegłam? Nie wiem dokąd. Ktoś mnie gonił. Widziałam dziecko. Ono się bało. Chwyciłam je. Co dalej? Brakuje szczegółów. Wraz z porankiem sen prysnął. Wszystko w świetle dnia rozpłynęło się. Rozmyło. Czytał Bogdan Dmowski.